Od Jezusa do duszy. Dlaczego się tak trapisz? Dlaczego pozwalasz, aby troski i lęki zawładnęły twoim umysłem i sercem? Moja droga duszo, oddaj się mnie ze wszystkim, co nosisz w sobie. Powiesz mi swoje pragnienia, a obiecuję ci, że pokój, którego tak bardzo pragniesz, zacznie cię otaczać. Posłuchaj uważnie. Każdy akt prawdziwej, ślepej i całkowitej ufności we mnie jest jak ziarno zasiane na żyznej glebie mojej miłości. Z tego ziarna wyrosną obfite owoce, a nawet najbardziej kłopotliwe problemy zostaną rozwiązane jeden po drugim. Oddanie wszystkiego w moje ręce naprawdę oznacza, że nie musisz walczyć sam, nie musisz wyczerpywać się w zmartwieniach. Nie musisz sam próbować zamieniać lęku w odpowiedzi, ani bólu w rozwiązania. Wszystko, o co cię proszę, to abyś zamienił te niepokoje w modlitwę. Przyjdź do mnie, zamknij oczy swojej duszy i oddaj mi to, co cię trapi. Zrzuć ciężar z umysłu, pozwól sobie odpocząć w mojej obecności i pozwól mi działać. Wyobraź sobie, że jestem tuż obok, gotów wziąć na siebie każdy z twoich lęków i trosk. I powtarzaj za mną: Panie, zajmij się tym za mnie. Kiedy porzucasz troski, rozpacz i nawet pragnienie kontrolowania jutra, wtedy moja łaska może działać. Twoja dusza staje się jak dziecko, które całkowicie ufa ramionom swojej matki. Jeśli naprawdę chcesz, żebym działał, pozwól mi pracować bez przeszkód. Daj mi swobodę działania w twoim życiu. Pomyśl o dzieciach, które proszą matkę o pomoc w rozwiązaniu problemu, ale jednocześnie próbują się wtrącać, utrudniając rozwiązanie, które ona próbuje zaoferować. Zamknij więc oczy i zaufaj. Poczuj, jak moja łaska płynie w tobie. Połóż swoją ufność we mnie i naprawdę odpocznij. Martwisz się o jutro, o wyniki, oddalasz się od prawdziwego zawierzenia mi. Moja duszo, za każdym razem, gdy twoje serce bije ze strachu, pamiętaj, że już jestem w jutrzejszym dniu, z nieograniczoną łaską przygotowaną dla ciebie. Zaufaj, a przy najmniejszym znaku niepokoju zwróć swoje spojrzenie ku mnie. Powiedz spokojnie, zajmij się tym, Jezu. Tak jak rzeka uzdrowienia i pokoju, moja łaska jest gotowa, aby objąć wszystkie obszary Twojego życia, gdy puszczasz kontrolę. Samo zamknięcie oczu z wiarą to potężny znak, że pozwalasz mi działać, a ja, jak najczuły lekarz, uczynię to, co niemożliwe. Jeśli Twoja wiara wydaje się mała, podtrzymam ją. Jeśli wróci strach, pamiętaj, że trzymam każdą Twoją ból, każdą słabość, każdą łzę, którą możesz wylać.
Zaufaj mi. Gdy wszystko wydaje się rozpadać, gdy serce jest ciężkie, a pojawia się wątpliwość, powtarzaj: zajmij się tym, Panie. Gdy zauważysz, że to, na co czekasz, wydaje się oddalać, gdy diagnozy się nie poprawiają lub drzwi wydają się zamknięte, nie pozwól, aby rozpacz cię dosięgła. Wystarczy, że zamkniesz oczy i zawołasz do mnie: zajmij się tym, Jezu. Jestem tu, moja droga duszo, i zrobię, co konieczne. Moje serce współczuje ci, a jedyną rzeczą, która przeszkadza mi w obfitym błogosławieniu, jest twój własny strach i brak zawierzenia. Nie polegaj na własnych zasobach, nie szukaj rozwiązań w świecie, nie opieraj się tylko na radach ludzi. Jestem Bogiem niemożliwego. Kocham Cię nieskończoną miłością i moje serce pragnie widzieć Cię w pokoju. Kiedy naprawdę ufasz, dokonuję cudów proporcjonalnych do Twojej wiary. Każda chwila, w której odkładasz zmartwienia i oddajesz się mojej opiece, to kawałek nieba dotykający ziemi, a ja wylewam na Ciebie łaski bez miary. Moja łaska otacza Cię jak płaszcz uzdrowienia, ochrony i pocieszenia. Próbuj wszystkiego rozwiązać sam. Pozwól, abym wszedł w Twoje bitwy, abym był na czele Twoich zmagań. Moja duszo, mędrcy tego świata ze swoją całą wiedzą nigdy nie byli zdolni do tego, co może osiągnąć prosta i czysta wiara. Święci, którzy oddali się mnie, którzy szczerze powiedzieli, niech się stanie Twoja wola, odkryli głębie wiecznego cudu. Zobaczyli, że moje działanie jest niezrównane. Gdy wszystko wydaje się stać w miejscu, gdy rozpacz próbuje się zagnieździć, zamknij oczy duszy z całą swoją wiarą i powiedz: Jezu, zajmij się tym. Puść strach, zrzucić ciężar swoich trosk i pozwól mi działać w Twoim życiu. Nic nie jest bardziej skuteczne niż ten akt całkowitego zawierzenia. Kiedy oddajesz mi wszystko, otrzymujesz znacznie więcej, niż mogłeś sobie wyobrazić. Obiecuję Ci, że zajmę się wszystkim. W tej pełnej ufności znajdziesz pokój, którego świat nie może dać. Tysiąc powtarzanych modlitw nie ma wartości tego jednego aktu oddania, gdy szczerze powierzysz mi swoje serce i wszystko, co cię trapi. Pamiętaj, że nie ma nowenny potężniejszej niż ta. O Jezu, oddaję się Tobie, zajmij się wszystkim. Teraz powtórzmy razem, w jedności i głębokiej wierze dziesięć razy, pozwalając tym słowom przeniknąć do Twojego serca i duszy.
Jezu, oddaję się Tobie, zajmij się wszystkim. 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 Zaufaj i pozwól mi się Tobą zająć. Mi siebie całkowicie, nie tylko uwalniasz swoje problemy i niepokoje, ale także otwierasz przestrzeń, bym ja, Jezus, mógł czynić cuda w Twoim życiu. Prawdziwe poddanie się to jakby oddanie mi klucza i powiedzenie: Panie, wejdź do mojego serca i przemień wszystko, co potrzebuje uzdrowienia. A ja, z delikatnością tego, który zna każdy zakamarek Twojej duszy, obiecuję, że zatroszczę się o wszystko. Gdy oddajesz się bez zastrzeżeń, stajesz się jak dziecko spoczywające na kolanach swojego Ojca. To zaufanie głęboko porusza moje serce, bo wiem, jak trudno jest zrezygnować z kontroli w obliczu bólu i niepewności. Ale za każdym razem, gdy mówisz: Jezu, oddaję się Tobie, zajmij się wszystkim, widzę wiarę, która przełamuje bariery strachu, wiarę, która mówi wszechświatu, że ufasz Bogu, który stworzył niebo i ziemię. Wiem, że są chwile, kiedy Twoja wiara jest wystawiana na próbę. Są dni, kiedy ciężar staje się nie do zniesienia, kiedy zniechęcenie przejmuje górę, a łzy ledwo powstrzymujesz. W takich chwilach słuchaj mojego szeptu w swoim sercu. Jestem tutaj. Nie bój się. Każda Twoja łza jest zbierana i przechowywana z czułością, a nic z tego, co przeżywasz, nie pozostaje dla mnie niewidoczne. Widzę Twoje zmagania, czuję Twoje bóle i działam, nawet gdy wszystko wydaje się milczeć. Wystarczy, że zaufasz. Jeśli dziś Twój krzyż wydaje się cięższy, pozwól, abym był Twoim Cyrenejczykiem. Pozwól, bym niósł z Tobą to, co Cię przytłacza. Nie ma choroby, trudnej sytuacji finansowej, straty ani rozczarowania, którego nie mógłbym odnowić. I to nie tylko po to, by rozwiązać problem, ale by wznieść Twoją duszę i dać Ci pokój, który nie ma sobie równych. Pamiętaj, że znam Twoje najgłębsze pragnienia i wiem, co jest dla Ciebie najlepsze. Często możesz nie rozumieć drogi, którą Ci wskazuję. Może Ci się wydawać, że prowadzę Cię w odwrotnym kierunku do tego, czego się spodziewasz. Ale zaufaj, bo moje drogi są wyższe, a moje plany głębsze. I jak ogrodnik troszczy się o najbardziej delikatne kwiaty, tak ja dbam o Twoją duszę, przycinając to, co trzeba i pielęgnując to, co powinno wzrastać, aż w pełni rozkwitniesz w mojej łasce. Zaufaj całym sercem, bez ograniczeń i zobacz, co mogę uczynić, gdy dusza naprawdę się poddaje. Twoja siła nie leży w samotnej walce, ale w wiedzy, że we mnie znajdziesz odpoczynek i zwycięstwo.
Za każdym razem, gdy oddajesz mi problem, mówisz mi: Panie, wierzę w Twoją moc, wierzę, że Twoja wola jest doskonała. Powtarzaj za mną, kiedy tylko będziesz potrzebować, bo te słowa nie są tylko prośbą, ale aktem wiary, aktem adoracji i pełnego poddania. Jezu, oddaję się Tobie, zajmij się wszystkim. Jezu, oddaję się Tobie, zajmij się wszystkim. Jezu, oddaję się Tobie, zajmij się wszystkim. Mów to za każdym razem, gdy Twoje serce przyspiesza ze strachu, za każdym razem, gdy zmartwienie kradnie Ci spokój, a zobaczysz, że odpowiem. Nawet gdy cisza wydaje się być jedyną odpowiedzią, zaufaj, że jestem przy Tobie, że przygotowuję każdy szczegół z miłością, że prowadzę wszystko ku Twojemu dobru. Pamiętaj, kiedy się oddajesz, mogę działać z pełną mocą, otwierając drogi tam, gdzie wydawało się, że ich nie ma, przynosząc uzdrowienie tam, gdzie wcześniej był ból. Więc pozwól sobie odpocząć we mnie, pozwól sobie przyjąć moją bezgraniczną miłość. Za każdym razem, gdy się poddajesz, jeszcze bardziej Cię otaczam łaską, jeszcze bardziej Cię wspieram i prowadzę, byś nigdy nie czuł się samotny. Tak więc, krok po kroku, razem zbudujemy dla Ciebie nową historię. Nie ma większej siły niż dusza, która ufa swojemu Bogu, i nie ma większej miłości niż ta, którą mam dla Ciebie. Zamknij więc oczy i oddaj mi wszystko, bo obiecuję Ci z całego serca, zatroszczę się o wszystko. Oddając mi wszystko, pozwalasz, bym ja, Jezus, dokonał tego, co niemożliwe. Nie ma bólu, którego bym nie znał, ani walki, której bym nie zrozumiał. Twoje życie jest cenne w moich oczach, a każdy krok, który podejmujesz, jest pełen mojej troski i przewodnictwa. Kiedy mówisz, Jezu, oddaję się Tobie, zajmij się wszystkim, otwierasz drzwi do miłości, która przekracza wszystko, co możesz sobie wyobrazić. Moje serce jest niezmierzone, a ja, jako Twój najwierniejszy przyjaciel, jestem zawsze gotów, by Cię wspierać. Zaufaj, że nawet w milczeniu jestem z Tobą. Czasem największe cuda rodzą się w ciszy, w chwilach, gdy wydaje Ci się, że nic się nie zmienia, a ja w rzeczywistości tworzę coś nowego, piękniejszego, ponad Twoje oczekiwania. Tak więc, moja ukochana duszo, wypowiedz te słowa jak modlitwę, jak pieśń wiary. Jezu, oddaję się Tobie, zajmij się wszystkim. Każdy oddech, każda myśl, każdy dzień, oddaj mi je, a ja uczynię z nich coś niezwykłego. Pozwól sobie odpocząć, pozwól sobie zaufać. Obiecuję Ci z całą mocą mojego serca, jestem tu zawsze, gotów zatroszczyć się o Ciebie bez końca i bez warunków.